Kochani, to teraz tak, to teraz prosimy o cierpliwość, bo tradycyjnie taka sesja trwa wiele, wiele godzin. Oczywiście przy, my też byliśmy tu o dziewiątej rano, ledwo zdążyliśmy to, ledwo zdążyliśmy to yy, ustawić. I teraz, proszę Państwa, naprawdę współczesność ograniczyliśmy do minimum. Mamy tutaj wzmacniacz współczesny, którym będą mogli Państwo odtworzyć sobie tą płytę w warunkach współczesnych. Mamy współczesny mikrofon, ale wszystko, przez co idzie tor audio i sama technika, naprawdę jest z lat trzydziestych, co będzie zresztą słychać, prawda? Teraz Romek, który wykazuje się żelazną cierpliwością przy tych moich eksperymentach, bo jest takim trochę moim królikiem doświadczalnym, jako że jest też moim mistrzem gitarowym i wiele podobnych, <laughs> wiele podobnych sesji razem mieliśmy już takich, jest przyzwyczajony do nagrywania direct to disc, czyli bezpośrednio na płytę.
Mało, że mały, to jeszcze królik.
Teraz oczywiście może, no proszę o ciszę, gramy już bez wzmacniacza. Romek gra do jednego mikrofonu, jeden muzyk, jeden mikrofon, jedna płyta. Co z tego wyjdzie, nie gwarantuję.
I nie tupie.
Najwyżej będziemy prosić o zrzutkę na paliwo, byśmy mogli wrócić do domu, tak?
Może wstrzymajmy oddech na trzy minuty, dobrze?
Ko- komórki na, na zero włączamy.
<laughs> Tak, prosimy o wyłączenie wszystkich urządzeń emitujących sygnały dźwiękowe. No, że oczywiście żartuję, poziom szumu i tak będzie duży. Dobra, więc tak, kochani, ja się teraz muszę rzeczywiście skupić i troszeczkę popaść w, moj, w moją tutaj samotność z tym sprzętem. Dam Romkowi znak, kiedy ma zacząć grać, a jak skończy grać, to ani mi się ważyć, żeby ktokolwiek klasnął, bo przecież chcemy, żeby płyta miała czysty runout, czyli końcowy rowek. Dobra, kochani, to lecimy, ja?
Lecimy.
Romek, chwilkę pograj, ustawię poziom. Śpiew? Trochę śpiewu? Cokolwiek? Dobra. Okej. Jeszcze chwilka.
O, chyba ci trzeba nogę przywiązać, bo... Przykleić mu, no?
Dobra, kochani, cisza.
Tak.
Walking down the street, swimming in my mind. The town is humming, buzzing around. My walk is like a clock, according to my heart. But the way chosen big fat brother of mine. So here comes temptation and I'm on my way. It's so Easy to change, so easy to fail. Now I hear him shouting, laughing loud. He's a big bad brother, brother of mine. He's a big bad brother, brother of mine. Big bad brother, brother of mine. Big bad brother, brother of mine. Before I do mean things, explore dark side of my brain. I hear big bad brother calling my name. He's calling my name, calling my name. Walking down the street, swimming in my mind. The town is humming, buzzing around. My walk sounds like a clock according to my heart, but the way chosen big bad brother of mine. He's a big bad brother, brother of mine. Big bad brother, brother of mine. Big bad brother, brother of mine. He's a big bad brother, brother of mine.
Można. Ja nie wiem, czy coś się nagrało, kochani.
A jakby się nie nagrało, to żadnego jęku zawodu, dobrze?
No.
Bo to też się nagra.
Ale chyba masz tam pod spodem M P trójkę, co?
Mamy przerywnik.
No raczej. Zaraz, bo nie wpadło. Nie chodzisz, nie chodzisz, teraz.
Walking down the street, my swimming in my mind. The town is humming, buzzing around. My walk is like a clock, according to my heart, but the way chosen big bad brother of mine.
No dobra.
So here comes temptation and I'm on my way. It's so easy to change.
O!